Temat gojenie. Gojenie pooperacyjne, gojenie wyprysków, zmian skórnych, gojenie zwykłych zadrapań i oparzeń. Co możemy zrobić? Zacznijmy od większego kalibru. W przypadku operacji planowanej lub jeśli się już odbyła, to działamy szybko z podażą kolagenu doustnie, takiego bardzo niskocząsteczkowego, żeby on się błyskawicznie wchłaniał. Warto też, żeby miał dobrą porcję w ogóle budulca dla skóry, ale tutaj kolagen zawsze gra pierwsze skrzypce. O, czyli tutaj mamy eliksir dla pięknej cery. I tutaj zarówno moje doświadczenie po głębokim pogryzieniu przez psa, bardzo bolesna sprawa, i doświadczenie mojej mamy po niedawnej operacji, takiej kłopotliwej dosyć tutaj nadgarstka i dłoni, było takie, że to gojenie było nadzwyczajnie szybkie. Mojej mamie nawet chirurg powiedział: pani Bogno, to niemożliwe, ludzie się tak szybko nie goją. To jest oczywiście wszystko uzasadnione naukowo i fizjologicznie, ale żeby się tutaj nie rozgadywać, przechodzimy do kwestii, no właśnie, różnych wyprysków, zmian skórnych. Oczywiście trzeba zawsze zadziałać na wewnętrzną przyczynę tego procesu, ja o tym dużo mówię, ale idealnym do gojenia takim specyfikiem jest kwas hialuronowy, jako że jest to bardzo stężona substancja, ale fizjologiczna i niezwykle zdrowa, to jak najbardziej nastolatki, młodzi ludzie mogą śmiało używać i rzeczywiście te zmiany się szybciutko przesuszają i znika stan zapalny. Natomiast też substancją taką bardziej zaawansowaną, świetnie gojącą jest argirelina, która jest głównym składnikiem w peptydach, neuropeptydach Botox-like. I ona poza działaniem, które bardzo lubimy, takim rozkurczowym na zmarszczki mimiczne, stymulującym fibroblasty do produkcji kolagenu, właśnie okazuje się ma bardzo dobre właściwości gojące. Natomiast jeśli na co dzień mamy do czynienia z jakimiś zadrapaniami, oparzeniami, to moja ostatnio sytuacja taka, bo dużo sportów na wolnym powietrzu, to nasza baza olejowa premium, czyli cudowna do masażu jako składnik rodzaju kremu, ona będzie też goiła, między innymi dzięki olejowi z ostropestu i dużej dawce naturalnej, to ważne, witaminki E, rzeczywiście pozwala, że ta skóra się zasklepia szybko i ładnie i bez śladu. Natomiast co jeśli jednak już zostaną te ślady, bo tak bywa. Tutaj mamy Przede wszystkim taką gwiazdę, czyli roller nie przebijający skóry, ale intensywnie regenerujący, powodujący też, że w bliźnie, czy mała, czy duża, układają się na nowo, ładnie, odpowiednio włókna kolagenowe i nie powstają te nieładne efekty zbliznowacenia. I to stosujemy zarówno na blizny większe, na przykład po mastektomii, no czy wszelakie, jak i też na te mniejsze, powiedzmy, potrądzikowe. I to możemy wręcz robić na co dzień. Natomiast już nie na co dzień, ale jeśli musimy zadziałać na brzydką bliznę awaryjnie, im wcześniej, tym lepiej, to działamy dermopenem Q1, czyli nakłuwamy ją. To też powoduje porządkowanie włókien kolagenowych i sprawiamy, że blizna staje się niewidoczna bądź niemal niewidoczna. Jest to działanie nieprzyjemne, nie oszukujmy się, natomiast jest bardzo, bardzo skuteczne. W porównaniu z tymi wszelkimi innymi działaniami, które są bardzo wręcz przyjemne, no to to akurat mniej. Czasem jednak trzeba zawalczyć o to szybsze gojenie, no i już mam nadzieję, że wiecie jak.